Hej, siemanko, z tej strony PaZIxTeR, witajcie w Dark Souls trzy. Dzisiaj lecimy sobie w tym oto miejscu. Poprzednim razem, tam gdzie graliśmy, to sobie wszystko poeksplorowałem. Tutaj też sobie większość terenu poeksplorowałem. Zostało mi jeszcze parę miejsc do poeksplorowania, także sobie pójdziemy właśnie w te terytorium, a zaś pójdziemy, jak nam się uda, do bossa, bo wiem gdzie jest, wiem gdzie znalazłem duże miejsce, także tam właśnie się udamy. Tylko najpierw pójdziemy sobie do dwóch miejsc, które prawdopodobnie jeszcze nie zajrzałem, chyba że jest ich więcej, ale zobaczymy. Także tak, lecimy sobie najpierw tędy i miejsce będzie się znajdowało po drugiej stronie, także musimy sobie tutaj pobiec. Z niektórymi właśnie przeciwnikami sobie już po prostu poradziłem, także już yy, większość przeciwników nie ma, ale z niektórymi oczywiście będziemy walczyć, z niektórymi po prostu możemy mniej walczyć. To się już wszystko ukaże w samym miejscu walki. Dobra, sobie zejdźmy tutaj. Jak widzicie, inne miejsce, bardzo charakterystyczne, takie można powiedzieć podobiznowo, podobne do trochę Bloodborne'a, trochę te wieżyczki takie właśnie gotyckie, to fajnie się sprawuje. Także słuchajcie, tam sobie byłem, tam sobie obczaiłem, a tu jest smok, słuchajcie. I jeszcze właśnie nie byłem tu, gdzie jest smok, mówię nie, sobie tutaj to oszczędzę, żeby zobaczyć, jak widzicie, są dusze, tam bym sobie musiał podbierać. W moim wyposażeniu zmieniły się jedynie rękawice, takie zdobyłem srebrne, powstrzymałem takiego rycerza, takiego większego, który tutaj mierzył właśnie. Ale fajne terytorium, bardzo mi się podoba, to jest jakiś lotryk, coś takiego. Muszę szybko przebiec, bo ten smok zieje ogniem, wiecie? O właśnie, właśnie, właśnie. Zobaczę, czy tu mogę wejść. Okej, mogę wejść. Także zaraz tutaj wejdziemy, jeszcze bym chciał iść tam na wprost, widzicie, jest dusza. Tylko muszę poczekać, aż ten smok y, przestanie ziewać ogniem, bo jak wejdę w ogień, to wiadomo, dostanę jakieś obrażenia. Także wolę sobie poczekać. Jak widzicie, mam więcej butelek Estusa, właśnie sobie zdobyłem te fragmenty. Jeszcze raz będzie ziewał. No co za uparty jest. Uparty ten smok. Już? Dobrze? Mogę iść? Ej, smoku, chyba przesadzasz teraz. Jak tak będzie ziewał cały czas, to ja po prostu pójdę w ten ogień, nie? Nie, uparł się. Zaraz tam wrócimy, zobaczymy, co tutaj mamy. Tutaj mamy zejście na dół. Skrzynki. A tam jest uliczka, która prowadzi nas, jakbym szedł z tej strony, ale dołem. Nie, nie, ja to pierdzielę, wiecie? A jak tutaj wejdę? Okej, czekaj, dawaj szybko, teraz wykorzystajmy to. Chociaż tak pewnie obrażenia dostanę, bo jakiś miecz zdobyłem. Dawaj, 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 dawaj.
Nie, smoku, przestań! Weź Estesusa, myk. Tu chyba nas nie dopadnie, także zobaczymy, co to jest za miecz. Yy, Claymore i jest w sumie mocniejszy, także sobie od razu go zakładam, wiecie? Lecę sobie tędy. Tak, niestety ten ogień troszeczkę damage'u mi bierze, ale musiałem jakoś się przedostać dalej. Jest głośny ten smok, muszę stąd spierdzielać. Więc tak, może na początek sobie wejdźmy tutaj na szybko po drabince. Otwórzmy sobie ten skrót, bo ten skrót by nas prowadził. Jakbym szedł teraz tutaj w prawo, to jesteśmy z tej strony, gdzie smok, tylko dołem idziemy, nie? Czy ten przeciwnik pójdzie za mną? Bardzo możliwe. Czy tutaj coś jeszcze mamy? Mamy zejście na dół. Ale najpierw widzę, że przeciwnik chce ze mną się zmierzyć. Także nie ma problemu, nie ma problemu. Okej, na spokojnie powstrzymany. To sobie zejdźmy w takim razie na dół. Tam jest jakiś kuferek. Ale też znając Dark Soulsy, to może być albo kuferek, albo taki potwór zaminięty w taki kuferek. No nic tu by nie było oprócz tego kuferka? No chyba nie, no dobra. Także weźmy sobie Estusa. Weźmy sobie noże, w razie czego będziemy mieli do rzucania. I czy ja chcę otwierać? Może najpierw bym sobie sprawdził tak, bo ja... O właśnie, tak niekiedy sobie robię, bo to mogą być, jak widzicie, pułapki. O, ej! Odejdź! Jeszcze się na takiego potwora nie spotkałem, także pierwszy raz mam z tym do czynienia. Nie wiem, co on może potrafić, więc lepiej, lepiej sobie będę to robił na spokojnie, bo widzę, że no, uderzenia też ma porządne. O nie! Bo zginę, bo zginę, bo zginę, bo zginę! No fucking way, bro! Jakiś kuferek mnie powstrzymał, ja pierdzielę, no wpieprzył mnie. Co za gościu normalnie. Jak widzicie, nie ufajcie kuferkom. Kuferki was zjedzą i tak głównie wygląda gameplay właśnie w Dark Soulsach, że nawet coś, co niby nie stanowi zagrożenia, może stanowi zagrożenie, cię powstrzyma i tak to wygląda. Mogę iść tam dołem, jasne, ale ja sobie zazwyczaj idę tędy, wiecie? Tutaj sobie zmierzam te terytorium, bo tu jest taki skrót jakby szybszy, wiecie? O i myk, myk i myk. Zejdźmy sobie na dół, możemy sobie elegancko zjechać, ale znając te potwory, to mogą zeskoczyć zaraz za mną. O właśnie.
No i gitara, i bomba zapalająca, i okej. Dobra. Noże nam już nie będą potrzebne, także noże sobie weźmy z powrotem, weźmy sobie bombę najwyżej. Okej. I zmierzymy się z nim jeszcze raz. I powinna być tu moja dusza. Właśnie muszę tę duszę sobie zbierać, żeby mieć z powrotem. Okej. Hmm. Muszę uniki, czyli on może mnie zjeść. Muszę uważać na to. Ej, to jest jakiś... To jest jakiś żart! To jest jakiś żart!
A few moments later.
Dobra, no spokojnie, to trzeba jakoś... Na spokojnie, na spokojnie.
Twenty minutes later.
No nie! No nie, to jest jakiś żart! To jest jakiś żart!
Three weeks later.
Lecimy na ciebie. Przestań mnie łapać! Przestań mnie kopać. Co, nie wiesz co zrobić przez moment? Nie złapiesz mnie. Tym razem się nie dam. Za dużo razy już. Już za dużo razy, już przegiąłeś pałę trochę. Mam cię wreszcie. I co mi dasz? Topór głębin jakiś. Pokaż mi to. Niby jakiś ulepszony, ale... Ten miecz, który mam, jest lepszy, dobra. Okej. Jakoś mi się udało pokonać tego najgorszego wroga, który do tej pory mnie prześladował. Teraz sobie przejdźmy dalej. Tu jest rycerz. Ja bym z tym rycerzem nie walczył. O, właśnie z takiego rycerza wyleciały mi te rękawice, nie? Czekajcie, dawaj, dawaj, dawaj. Tu gdzieś, tu gdzieś właśnie się biegło. Oj, tu było moje ognisko. Moje ognisko, ale nie mogę go aktywować, póki nie powstrzymam przeciwnika. Przestań mnie tutaj prześladować, ty łobuzie. Jeszcze ktoś? Nie, okej. Do ogniska sobie zasiądę tylko po to, żeby po prostu mieć Estesusa na nowo. I teraz się wybierzemy do kolejnej miejscówki, którą jeszcze nie obczajałem. A warto by tam było zobaczyć.
Dobra, muszę tu powstrzymać jednego, bo on się zamienia w dużego potwora. Ten właśnie. Okej. Powstrzymając go, mamy troszeczkę spokoju. Zjedźmy sobie, myk. Dobra, powstrzymajmy tego. On będzie nas strzelał i strzelał. Dobra, tych też. Jesz- jeszcze się trzyma, jeszcze się trzyma. Uderz go. Okej, dobra. Teraz miejscówka znajduje się w tym miejscu, tylko będziemy tutaj musieli już się zmierzyć z rycerzem. Bo ten rycerz będzie nas gonił, także... Także chodź, come on. Spróbujemy. Spróbujemy z tobą zwyciężyć. Na pewno łatwiejszy niż ten kuferek, bo rycerz przynajmniej cię nie zje. Ale oczywiście też damage'a zabiera, jak to widać. Naładuj wytrzymałość. Kurde. Uciekaj, napisie. Dobra. Elegancko. Drugi raz już mi niczego nie da. Także tu jest to miejsce. I tu gdzieś na starcie był przeciwnik, którego musimy sobie powstrzymać. Bardzo dobrze. No i tam. Zobaczymy, co tam mogę znaleźć. Czy coś w ogóle znajdę? Pewnie może coś ciekawego się tutaj może przydać. Są jakieś dusze. Także dobra, najpierw sobie zerknijmy z tej strony. O, tu jest jakiś przeciwnik. Tu jest jakiś kuferek. Czy to jest kolejny? O dobra, to już jest normalna skrzynka. A w tej skrzynce znajdę srebrna trójkątna tarcza z orłem. Pokazuj mi. Pokazuj, czy jest lepsze. Pod względem fizycznym jest lepsza i... Nie, pod względem fizycznym, także załóżmy, będziemy mieć coś nowego. Czyli mamy dzisiaj nowy miecz, nową... Chciałem powiedzieć nową zbroję, ale nowy miecz i nową tarczę. Okej. To jest zawsze na propsie, moi drodzy. Zawsze na propsie jesteśmy troszeczkę lepszej, lepiej wyposażeni. Także teraz zerknijmy, co tutaj jest. Halo, piesek? Halo? Trochę was tutaj dużo. O, jeden mnie zauważył. O to chodziło, żeby po kolei was... Tylko o... nie wszyscy od razu. Jeszcze? Tyle co nic życia, ale zobacz. Czekaj, mnie jeszcze pokona. Dobra. Nieładnie tak robić, nieładnie. No to dalej, lecimy dalej, tam jest jeden. I gdzie jest jeszcze? Tu jest jeszcze kolejny.
Jeszcze raz. Okej, fajnie. Czekajcie, nie goni mnie nikt? Nikt. Więc jeszcze tutaj został. Co tutaj znajdę? Fragment Estusa, proszę bardzo. Będziemy mieli więcej do leczenia i o to chodzi. O to chodzi w tym świecie. Dobra, tu jest pies, tu jest ten. Może najpierw z tym się zajmijmy. O, nie dał mi naładować. O kurde, spadaj, spadaj, lepiej spadaj. Napij się Estusa. Napij się. Jeszcze jednego się napij. Uciekaj, uciekaj, naładuj wytrzymałość. Okej, super. Topór, wielki topór. Co to jest? Pokaż mi. Czy to jest jakieś dobre? To jest dobre, ale mam za małą siłę, tak żebym tego za bardzo nie uniósł, albo bym miał problemy po prostu z niesieniem. Także tu jest jeszcze piesek gdzieś. No nie, jak pies mnie pokona, to będzie śmieszne po prostu. Okej. Już miałem dylemat. Już miałem dylemacik. Okej, i co tutaj znajdę? Pokaż mi. Klucz do celi. Czy ja myślę o tym, że ten klucz będzie pasował do takiego pomieszczenia, gdzie znalazłem takiego jakby sojusznika? Tylko gdzie on był? Tylko bym musiał wrócić się do ogniska. A mam coś takiego? Pokażcie mi. Yy... Mam, także dobra. Zróbmy sobie takie coś. Weźmy sobie to. Ile mam? osiem tysięcy. Użyjmy sobie to i weźmy do kapliczki, się przeteleportujmy. Pójdziemy zobaczyć, czy ten klucz będzie pasował właśnie do tego sojusznika, o którym właśnie myślę. I pójdamy się na bossa, jak wszystko fajnie pójdzie. Także dobra.
Welcome. Very well, then take.
Nowy poziom poproszę. Dobra, i bym sobie wziął zręczność dwa razy
Yet these souls were torn from their vessels, manifestations of disparity, elucidated by fire.
i witalność. Ok.
Farewell, Ashen One.
No i gitara. Teraz tak, to mogę sobie już... Yy... Nie, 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 daj jeszcze raz. To sobie usuńmy, żebym już... Bo to mi się wykończyło, także to na razie nie potrzebuję. Przeteleportujmy się, więc... Czyli to się nazywa właśnie Wysoka Ściana Lothric, o proszę bardzo. I tu do tej drugiej mojej bazy takiej, do drugiego ogniska, które zdobyłem.
Okej. Wysoka ściana Lothric. Tak się zwie dokładnie ta miejscówka. I teraz nie wiem, czy on jest chyba na dole jeszcze, wiecie? Dobra. Myk. Odłamek tytoniu. Zjedźmy sobie po drabinie. Proszę mnie nie śledzić. Proszę mnie nie śledzić tutaj. Nie, nie, nie. Proszę zejdź. Nie o to mi chodziło. Okej. Ty mi co dasz? Odłamek tytoniu. Okej, w porządku. No to lecimy dalej. O, tu jest jakiś przeciwnik. Co rzucasz? Nie rzucaj we mnie. Dalej jak? Tu coś? Jest jeden przeciwnik. Myk. Na hita, proszę bardzo. Zależy z jakiego ciosu uda mi się to aktywować. Tak to właśnie wygląda. Oj, tu jest nasz przyjaciel. Chyba. Zobaczymy, porozmawiajmy. Teraz się okaże, czy przyjaciel.
Ah. You're no jailer, are you?
Ach, nie należy do strażników, prawda?
No, no, you're from far away.
Nie, nie. Ty pochodzisz z, z tak daleka, a sądząc po dzwonku, musisz należeć do tego nierozpalonego popiołu.
And judging by the bell, you must be some of that unkindled ash. Remarkable.
Zadziwiające, ale skoro tak właśnie jest, muszę prosić cię o przysługę.
If that's true, below the high wall is a musty little town, not the home of any very old settlement of undead.
Pod wysoką ścianą leży mała, zapomniana mieścina, niczyja to włości, jedynie bardzo stara osada nieumarłych.
An old woman?
Żyje tam pewna staruszka Loretta.
Please.
Proszę, daj jej ten pierścień.
I, I'm not asking for charity.
Och nie, proszę o łaskę, bo właściwie jeśli to dla mnie zrobisz, bez wątpienia ci się odwdzięczę.
In fact, in fact, if you do this for me, I'll be sure to repay you in kind. I, I may be a petty thief, but I've more wits than...
Być może i jestem tylko drobnym złodziejaszkiem, więc co ty na to? No spełnię prośbę oczywiście doskonale, z pokorą pokładam w tobie wiarę.
Very well. I humbly place my faith in you. I am Grey Rat of the Undead Settlement.
Jestem Grey z osady nieumarły i obiecuję ci dopomóc.
Give this ring to old Loretta at the base of the high wall.
Oddaj ten pierścień starej Loretce u stóp wysokiej ściany.
Do your part and...
Ty zrób swoje, a ja swoje. Okej, w porządku. Dobra, póki mam ten pierścień, to może sobie aktywujmy. Zwiększa absorbację obrażeń fizycznych, kiedy poziom przeżycia jest niski. Okej, w porządku. To już także tak, byśmy byli jakoś wyposażeni. Czy ja mam w ogóle jakąś taką mocniejszą umiejętność, coś takiego? Mm, daję moc błyskawi do prawej rę-, rę-, w prawej ręce, okej, także o to mi chodziło. Wybucha zapalając obrażenia od ognia. To bym sobie też aktywował, to już w kolejnym slocie. Okej. I jeszcze bym sobie tutaj aktywował żar. Dobra. I teraz, moi drodzy, możemy się udać już na bossa.
Na bossa, którego... Troszeczkę, troszeczkę się cykam, bo nie wiem jak to wyjdzie. Nie wiem jak to wyjdzie. Czy uda mi się w miarę, czy też nie. Czy będzie ciężki, czy może będzie lżejszy. Zobaczymy. Więc teraz bym musiał iść chyba w sumie tędy, także od razu lecimy. Jakoś w miarę jesteśmy wyposażeni. W sumie mam chyba dwie drogi do biegania do tego bossa. Albo tędy, albo z tamtego pierwszego ogniska z krutami. Widzicie, jaki tam jest duży, też go pokonałem. Ale o dziwo za pierwszym razem, także jakiś mocny nie był. Dobra. Nie, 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 panowie. No spokojnie, szanujmy się. Szanujmy się, ej. Ja pierdzielę! Zaraz się napiję. Tu jeszcze nie byliśmy właśnie, widzicie ile tutaj jest tych potworów? Kurde, jeden za drugim normalnie. No widzicie, to jest duże miejsce. Także mile widziany właśnie boss. Użyjmy sobie wszystko, co tutaj możemy. I się przyszykujmy na to ostre starcie. Oby fajnie poszło, oby fajnie to było zrealizowane. Nie tak jak z kuferem albo z innymi. Trochę się cykam, ale może się uda. Może, może się uda. Drugi boss przed nami. Ten już chodzi na czterech łapach. Można tak to powiedzieć. Jakąś ma włócznię. W ogóle chłód czuć od niego. Zobacz, jakiś mroźny on jest. Kurde, ale zdupiłem. No spokojnie, Pazi, na spokojnie. Naładuj wytrzymałość. O kurde, co, co jest? Co do? Pociśnij, pociśnij. Ciśnij go, ciśnij. Ciśnij, ciśnij. O kurde. O kurde, o kurde. Ta wytrzymałość, ta wytrzymałość. Czekajcie, bo ja nie wiem co aktywować najpierw. Czy Estusa, czy co ja mam robić.
O nie. Słabo to wygląda. Pi, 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 pi. Żar, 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 żar. Jakiś odmrożony jestem cały. Na spokojnie, na spokojnie. Co? Nawet nie patrzyłem teraz na życie. Uh! Dusza Worda z Mroźnej Doliny, proszę bardzo. Ej, tego się nie spodziewałem. Ładnie, za pierwszym razem znowu nam boss się udał powstrzymać. Ta końcówka była taka, że tak się skupiłem, żeby wszystko fajnie wyszło, nie? Także dobra, co tutaj możemy zrobić w takim razie? Jest kolejna plansza. Wyjrzyj za krawędź klifu i wznieś sztandar, proszę bardzo. Ale jestem zaskoczony, jak to fajnie wszystko pomyślnie zostało zrealizowane. Dobra. No to wznieśmy sztandar w takim razie. Kurde, ładnie, znów za pierwszym razem bossa mi się udało pokonać. Nie wiem, jak to działa, nie wiem. Ale fajnie, fajnie. Widzicie, takiego bossa pokonałem za pierwszym razem, nie? A są właśnie takie potworki, gdzie po prostu niekiedy mam bardziej problem niż z bossem, nie? Ale to oczywiście są wyjątki. Co to są za stwory? Ale najwidoczniej zabierają mnie na inną planszę, także z tej mapy przenoszę się do bardziej takiej ponurej. Patrzcie, jak to wygląda w ogóle. Jest ognisko. Wow. Fajnie mnie przynieśli, fajnie też to wygląda. Co to jest w ogóle za teren? Czy zostanie to zrealizowane? Tak, osada nieumarłych. Aha, czyli coś w sumie ten złodziejaszek mówił. No dobra, także ja znowu tutaj się trochę będę bawił. Zobaczymy, czy kolejny odcinek będzie z tego tutaj miejsca, czy z innego. Jak na razie dzięki wam za uwagę, trzymajcie się i do następnego materiału. Na razie, cześć.